Wiadomo, że filmy z okresu P R L u są rewelacyjne. No, seriale również. Czy to Stawka większa niż życie, Alternatywy cztery, Miś, Rejs i tak dalej, i tak dalej. Tego jest całe mnóstwo, ale jak u nas jest tak naprawdę z cytatami i w ogóle z tymi filmami, a także serialami z okresu P R L u? O tym sobie dzisiaj zrobimy quiz. Czemu by nie? Onet wrzucił kolejny, więc jak najbardziej można skorzystać, można spróbować odgadnąć wszelkiego rodzaju pytania, zagwozdki. Napisz oczywiście w komentarzu, ile Ci się udało odgadnąć. No, mam nadzieję, że Twoja wiedza będzie potężnie doceniona, ale zanim quiz, to witam bardzo serdecznie, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli lubisz takie odcinki, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek i już przechodzimy do quizu. No to lecimy. Wakacyjny, a jednak trudny quiz ulubionych filmów i seriali P R L u. Znacie odpowiedź? Wakacje to czas odpoczynku oraz relaksu. Kiedy jesteśmy na urlopie, to możemy nadrobić zaległości filmowo-serialowe. Często także czas wspominek, a chyba nikt nie ma wątpliwości, że polskie produkcje, które powstały w czasach P R L u, na zawsze zapisały się na kartach polskiej kultury. No, dokładnie to, co mówię. Dobrze je pamiętacie? A może powinniście nieco sobie przypomnieć? Sprawdźcie. No to sprawdzamy się, panie i panowie. Życzę powodzenia. Zaczynamy od prostego pytania. Ścierka jest od tego, żeby... No właśnie, od czego jest ścierka według bohaterów filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Żeby być brudna, żeby nią bić, żeby podnosić kurczaki. No, jak jest brudno, no to jest ścierka od tego, żeby jest brudna. Palę, jak jest palę, cały czas zimno palę, proszę bardzo, żeby być, była brudna, jak najbardziej. No co jest tam, pamiętam, ten kierownikiem sklepu był Janusz Gajos. W którym roku rozpoczął, rozpoczął się eksperyment, któremu się przyglądamy w filmie Seksmisja? W dziewięćdziesiątym dziewiątym, dwa tysiące czterdziestym czwartym czy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym? No i tutaj już mam, przyznam szczerze, robi się już pod górkę. W którym roku się rozpoczął eksperyment, czyli oni tam byli zahibernowani przez wiele, wiele, wiele lat. No ale powiem, że hmm, to musiał być dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ach nie, dziewięćdziesiąty pierwszy. Eksperyment, w którym wzięli udział główni bohaterowie Seksmisji, rozpoczął się w dziewięćdziesiątym pierwszym. Max i Albert wybudzili się w dziewięćdziesiątym czwartym w Lidze Kobiet dowodzonej przez jej ekscelencję. Liga rządzi, Liga radzi, Liga nigdy cię nie zdradzi. Lecimy dalej. Zenon Solski w filmie Kogel Mogel uważa, że nie ma takiej możliwości, żeby. Nie ma takiej możliwości, żeby było coś możliwe. Nie ma takiej możliwości, żeby było wszystko możliwe. Nie ma takiej możliwości, żeby było coś niemożliwe. No, przyznam szczerze, troszkę jak u Huberta Urbańskiego z Milionerów. Żeby było coś możliwe, żeby wszystko możliwe, żeby coś... No, powiedzmy, żeby wszystko było możliwe, dam. Ach, nie udało się po raz wtóry.
Nie ma takiej możliwości, żeby było coś niemożliwe i chyba nikt nie powinien mieć wątpliwości po takim stwierdzeniu, czy jest coś możliwe. No, pięknie. Kogo w Seksmisji zagrał Wiesław Michnikowski? Albercika, jego ekscelencję czy ojca Albercika? No to rzeczywiście jest bardzo fajna rola, bardzo ważna. Zresztą na końcu Wiesław Michnikowski zadedykował ją. No oczywiście zagrał jej ekscelencję. Nieodżałowany nasz Papa Smerf. Dokończ błogosławieństwo ślubne Matki Solskiej. Oj córciu, córciu, oby Pan Bóg w dzieciach wynagrodził. Już ty panienką długo nie pobędziesz. Jeszcze niedawno taka maleńka byłaś. No, z tego co pamięć mnie nie myli, a czy jak, jak widzisz, zawodną potrafi być. Już ty panienką długo nie będziesz. Zgadza się. Lecimy dalej. Henryk Kwaśniewski z filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz miał zapłacić mandat dwieście złotych. Gdy zaczął dopytywać, co jest przyczyną, musiał dopłacić pięćdziesiąt złotych. Dlaczego? Za dodatkowe informacje, za zaśmiecanie chodnika, za przeklinanie w miejscu publicznym. Jeżeli y, pamiętam, to Henryk postanowił panią, y, panią milicjant poderwać i powiedział nie, nie, nie pięćdziesiąt, tylko coś tam, ale ja zapraszam na kawę, więc za dodatkowe informacje. Jakim numerem można było podjechać na plac zamkowy, by po, powiedzieć pod kolumną Zygmunta trzeciego cytat: Pan tu nie stał w filmie Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? O, panie, pan złapiesz to. sto dwadzieścia pięć, sto sześćdziesiąt sześć, sto dwadzieścia pięć, sto sześćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt siedem. Nie pamiętam. Nie pamiętam, będzie to y, zwykły strzał. Ene due rike pach. sto dwadzieścia pięć. No niestety. Jak ma na imię lekarka opiekująca się Maxem i Albertem w kultowej seksmisji? Sterna, Lamia czy Alreta? Alreta? Arleta bardziej byłoby, no ale napisali Alreta. Sterna, nie kojarzę, żeby występowała w tym filmie. Alreta również, ale na pewno pojawia się Lamia Reno. Jak najbardziej. Lekarka oczywiście Lamia Reno. Za co mści się Henryk Kwinto na Gustawie Kramerze w Wabanku? Za przegraną w karty, za odbicie narzeczonej, za donos na policję. Przegraną w karty? Nie, no w karty nikt nie grał. Za odbicie narzeczonej? No, narzeczoną to odbija mu, ale właśnie komendant policji? Jakiś w każdym razie policjant? Chyba milicjant. Nieważne, za donos na policję. Seksmisja została poddana komunistycz- komunistycznej cenzurze i z polskiej wersji usunięto słynny cytat. Jaki? Kierunek wschód, tam musi być cywilizacja. Sfiksowaliście, boście chłopa dawno nie miały, chłopa wam trzeba. Nie ma mężczyzn? A dlaczego tu nie ma okien? A dlaczego tu nie ma klamek?
I mam problem, ponieważ wszystkie trzy w moim mniemaniu pojawiają się w, w Seksmisji. Kierunek wschód, tam musi być jakaś cywilizacja. Sfiksowało się, bo się chłopa dawno miały. Chłopam trzeba. I siada. Nie ma mężczyzn, a dlaczego tu nie ma okien? No to powiem, że kierunek wschód, tam musi być jakaś cywilizacja, ale mi się wydaje, że akurat ten cytat był w filmie. Z polskiej ocenzurowanej wersji zostały usunięte słowa kierunek wschód, tam musi być jakaś cywilizacja, wypowiadane przez Maxa, które były aluzją do zależności władz P R L od Z S R R. Napisz mi w komentarzu, ale mi się wydaje, że mimo wszystko ten cytat pojawia się w filmie. No ale jeżeli nie, to i tak dobrze odpowiedziałem. W, jak, w jednym z końcowych odcinków serialu Czterej Pancerni i Pies imię ciotki Gustlika było kryptonimem niemieckiego desantu. Jak ono brzmiało? Krystyna Brunhilda Hermenegilda. Tydzień temu robiliśmy właśnie odcinek o czterech pancernych, no to dobrze wiem i pamiętam, że nie była to Krystyna, nie była to Brunhilda. Przebacz mi, Brunhildo, to nie ten serial, Hermenegilda. Lecimy dalej. Jakiej części do kombajnu szukał Zygmunt Bączek, czyli bohater grany przez Jerzego Turka w filmie Nie lubię poniedziałku? Dreblinki, amortyzatora rozsiewacza czy rozpylacza? <laughs> On szukał tego, on szukał y, tego urządzenia w warsztatach różnych. No wie, wie pan, no ale my tutaj tylko samochody ciężarowe, no ale no tak, ale kombajn to taki duży, więc myślałem, że to może, że może być. Nie, chodziło o dreblinki. Aż trafił, tak jak tutaj jest właśnie widać, na wystawę sztuki nowoczesnej. Kto wciela się w mężczyznę, który w wojnie domowej co odcinek prosi o suchy chleb dla konia? Jan Kobuszewski, Andrzej Szczepkowski czy Jarema Stępowski? Oczywiście był to bardzo znany, znany kabareciarz. Nie był to Jan Kobuszewski ani Andrzej Szczepkowski, tylko Jarema Stępowski. Kto wciela się w telewizyjnego gwiazdora, który pijany przemierza Warszawę w filmie Nie lubię poniedziałku? Janusz Gajos, Bohdan Łazuka czy Kazimierz Rudzki? Ja nigdy nie prowadzę na gazie, a auto niech pan przestawi, bo tu nie wo- wolno parkować. Takie słowa wypowiadał słynny wtedy Bohdan Łazuka. I lecimy dalej z czterema pancernymi. Grigori Saakaszwili, bohater serialu Czterej Pancerni i Pies, choć jest czołgistą, to fascynuje go zupełnie inna broń. Jaka? <laughs> Śmieję się, bo to pytanie również było. Szabla, karabin maszynowy czy może łuk? Oczywiście w rolę Grigoria Saakaszwili wcielił się Włodzimierz Press, a jemu się od zawsze jak najbardziej podobała szabla.
Jak brzmiał tytuł pierwszego polskiego serialu? Czarne chmury, Barbara i Jan, Czterej pancerni i pies. Muszę przyznać, że osoba, która robiła ten quiz, nie przyłożyła, nie przyłożyła się, bo to już jest trzecie pytanie wyjęte, dokładnie, dosłownie z tamtego, z tamtego z, yy, quizu. No, nie byli to Czterej pancerni i pies, Czarne chmury nie, a była to to Barbara i Jan. Po jakim powiedzonku rozpoznał Zygmunta Bączka por, yy, porywczy warsów, <laughs> warszawski taksówkarz w filmie Nie lubię poniedziałku? Kurka wodna, Ola Boga, kurdebele. Tam był problem oczywiście z, z maszynohurtem i ten biedny taksówkarz, co mu auto zalało i w ogóle. Ja wam, ja was zawiozę na, do maszynohurtu, na Kasprzaka. Kurka wodna. Oczywiście kurka wodna. W ostatnim odcinku serialu Wojna Domowa Paweł podejrzewa, że został adoptowany. Co podsuwa mu ten pomysł? Historia, którą opowiada mu Anula podczas powrotu ze szkoły, nauka biologii, wiadomość, że jeden z jego kolegów z klasy został adoptowany. I to jest dobra zagwozdka, bo akurat tego nie pamiętam, ale tak na logikę, chociaż akurat w takich serialach o logikę mm, ciężko. Wiadomość, nie, powiedziałem, że historia, którą powiedziała Anula, a jednak gdybym posłuchał siebie, to byłoby dobrze. Paweł dowiaduje się, że jeden z jego kolegów to dawny wychowanek domu dziecka, który został adoptowany. No proszę bardzo. Który z czterech pancernych maluje na czołgu słynny napis Rudy sto dwa? Kolejne pytanie wyjęte z tamtego quizu. Janek, Tomek czy Gustlik? Tomek nie mógł to być, bo oczywiście mowa o Tomku Czereśniaku, gdyż on dopiero dołączył później. Janek nie miał uzdolnień, to był Gustlik. Rudy. Nie, ryszawy. Gustlik. Mm. Jak nazywał się zespół muzyczny, w którym grał Paweł w serialu Wojna Domowa? Kosmołuchy, Fajtłapy, Bitnicy. No, domyślam się, że a żeby to było tak bardziej młodzieżowo, bardziej zawodowo, to powinni to być Bitnicy, ale czy to będzie? Mam nadzieję. Nie, Kocmołuchy. Zespół Pawła o nazwie Kocmołuchy pojawia się między innymi w odcinku Młode Talenty. W jednego z jego członków wciela się Wojciech Gąsowski. Proszę bardzo. W scenie polowania w Misiu Stanisława Barei w zająca wciela się inne zwierzę. Jakie? Pies, prosie czy kot? Oczywiście miał, miał być, yy, no, miał być zając, ale zając został zjedzony, nie było go, a tym zwierzęciem oczywiście był kotek. Chyba zdecydowanie te filmy z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych mi lepiej idą niż te wcześniejsze, no ale taki los. Jakiego koloru był pies, który czasem towarzyszył Bolkowi i Lolkowi? Brązowy, czarny, biały. Hmm.
Brązowy już mamy, biały mamy, powiedziałbym, że czarny. Nie, biały jednak był. Od czasu do czasu dwóm chłopcom z popularnej bajki towarzyszył niewielki biały piesek. Kapitan Sowa na tropie to pierwszy polski serial sensacyjny. Produkcja z Wiesławem Gołasem w roli tytułowej oddaje klimat lat sześćdziesiątych. Jak nazywał się asystent kapitana Sowy? Witold, Albin czy Herbert? Hmm, mówiłem wcześniej, że lata sześćdziesiąte to akurat nie jest mój konik, ale spróbujemy. Albin, Herbert. Hmm. Albin. Strzał. W Albina się wcielał Michał Szewczyk. Właśnie do, do ciebie dzwonię, gdyż, jak wyjaśnia swój telefon Aleksandra Kozeł, bohaterka filmu Miś. Ukradłam ci paszport, niestety nie mogę z tobą rozmawiać, mam mięso yy, w kiosku ruchu. If you would like some wine, please help yourself, Jerry. A nie, to do, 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 do kolegi mówię. Oczywiście dzwonię do ciebie, gdyż niestety nie mogę z tobą rozmawiać. A żeby było zabawnie, to w Ole, w Ole wcieliła się Christine Paul Podlaski, a ona jest z zawodu y, tłumaczką języka angielskiego. Także bardzo fajnie. Radiowozem jakiej marki kapitan Sowa i Albin ścigają przestępców? Fiat, Polonez czy Warszawa? Skoro mówimy o latach sześćdziesiątych, no to wydaje mi się, że nie jest to jeszcze Polonez czy Fiat. Czy mieliśmy już wtedy licencję Fiata? Powiem, że Warszawa. Zgadza się. Samochód tej marki był w latach sześćdziesiątych prawdziwym rarytasem. Co w swoim domku miał wesoły Romek Dziarski, muzykant z Misia? Wodę, światło, gaz, wodę, cukier, gaz, wodę, kiełbasę, stół i szkło. Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domu wodę, światło, gaz. Więc powtarzam jeszcze raz. Nie bój, nie bój, wyłączą ci. Woda, światło, gaz. <laughs> Nie bój, nie bój, wyłączą ci, mówi do Romka mężczyzna z widowni. Krystyna Feldman, czyli babka kiepska dla, dla wielu z, z nas, zagrała w serialu Kapitan Sowa na tropie upiorną rolę. W kogo się wcieliła? A tam chyba Pola Raksa w tle. W właścicielkę letniska, w pracownicę cyrku, w opiekunkę chorego emeryta. Hmm. Nie wygląda to? Powiem, że w opiekunkę chorego emeryta. Nie, we właścicielkę letniska. W odcinku Cichy Pokoik Feldman wcieliła się w upiorną właścicielkę letniska, panią Kwiecińską, która do przerażenia doprowadza młodą Zuzannę. W tej roli Pola Raksa. No więc przynajmniej Pola Raksę zgadłem. Która aktorka zagrała główną rolę w filmie Andrzeja Wajdy Polowanie na muchy? Joanna Umecka, Małgorzata Braunek, Jolanta Lothe. Jolanta Umecka, Małgorzata Braunek, Jolanta Lothe. Więc zobaczymy i bym powiedział, że była to Małgorzata Braunek. Wciela się ona w Irenę, młodą studentkę polonistyki. Która z postaci serialu Alternatywy cztery miała w mieszkaniu ogromną reprodukcję bitwy pod Grunwaldem Jana Matejki? Profesor Dąb Rozwadowski, Stanisław Anioł, Tomasz Winnicki.
Stanisław Anioł? Nie, na pewno nie, na pewno Cieciu nie miał. Dąb Rozwadowski czy Winnicki? Powiedziałbym, że towarzysz Winnicki grany przez Janusza Gajosa. Albo nie, dobra, damy Winnickiego. Zgadza się. Jak nazywał się gburowaty woźny, którego grał Janusz Gajos w kabarecie Olgi Lipińskiej? Rewiński, Woźniacki, Turecki. Nie wiem, czy wielu z was pamięta, ale ja pamiętam, że on tam musiał kawę ziarnicą mielić w zębach. Ale tak jak najbardziej. Kawa po turecku? Czemu by nie? Turecki, oczywiście, że turecki. Berecik z antenką również jest. A tytuł tej popularnej bajki brzmi Kasia i Krzyś, Jacek i Agatka, Ala i Jaś. Jak dobrze widać, są to pacynki, tak się chyba nazywają, a może kukiełki. No, nieważne. W każdym razie ważne jest, że nie jest to Kasia i Krzyś, nie jest to Ala i Jaś, a jest to za to Jacek i Agatka. Ten kadr pochodzi z Przygód psa cywila, z żadnego z wymienionych, podróży za jeden uśmiech. No, Przygód psa cywila. Mamy psa cywila pokazanego i oni się pytają, czy to z psa cywila jest. No, nie jest to przygód za jeden uśmiech, przygody za, podróż za jeden uśmiech, bo to ani mamy ani Poldka, ani Dudusia, więc podróż psa, przygody psa cywila. trzydzieści trzy. Na podstawie czyjego dzieła Walerian Borowczyk napisał scenariusz swojego najbardziej wyuznanego filmu? Elizy Orzeszkowej, Stanisława Żeromskiego czy Jarosława Iwaszkiewicza? No, czasami jest tak, że można się wyłożyć na naj, najprostszym, no, oczywiste, że raczej nie Orzeszkowej, więc powiedziałbym, że Iwaszkiewicza. A tutaj jednak Żeromski. Dzieje grzechu, nazywany najbardziej pikantnym filmem P R L-u, stworzono na podstawie powieści Stanisława Stefana Żeromskiego o tym samym tytule. Film wywołał jeszcze większy skandal niż książka. Chciał widzieć, jak rozkładam nogi, zaczynając film były czystą, młodą dziewczyną, kończąc byłam wystraszoną, wystraszonym strzępem. Miał mnie seksualnie, mówiła o reżyserze, grającą główną rolę Grażyna Długołęcka. Więc rzeczywiście poważnie. W Paryżu najlepsze kasztany są na placu Pigalle. Tak brzmiało słynne hasło ze stawki Większe niż życie. A jaki brzmiał odzew? Zuzanna lubi je tylko jesienią. Ciotka Eliza kupuje je przed spacerem przy wejściu do Café Rose. Café Rose to jest inny odcinek. Jak najbardziej. Ciotka Eliza, no niekoniecznie, ale Zuzanna lubi je tylko jesienią, właśnie przysyła ci świeżą partię. Zuzanna lubi tylko jesienią, przysyła ci świeżą partię. Zgadza się. Na jakiej ulicy znajdował się serialowy dom? Na ulicy Złotej, na ulicy Foksal, na ulicy Wilczej. Nie wiem, czy jest w Warszawie ulica Foksal, czy jest ulica Wilcza, ale to było na Złotej. Lecimy dalej. Dużo pytań dzisiaj, fajnie. Czym zajmowała się matka Darka z serialu Siedem Życzeń? Była rysowniczką i malarką, była pracownicą wodociągów miejskich, przepraszam, była nauczycielką w przedszkolu.
Siedem życzeń. Piosenkę śpiewała Wanda i Banda. A głos pod Radę Menesa podkładał Maciej Zębaty, ale rysowniczką i malarką, pracowniczką w Łazienkach Miejskich, nauczycielką. Chyba była nauczycielką w przedszkolu. Ach, nie, niestety. W rolę Joanny Tarkowskiej, ekscentrycznej rysowniczki, graficzki i malarki wcieliła się Izabela Olejnik. No, nie idzie dzisiaj najlepiej. Jaki tytuł urzędniczy nosi antagonista Janosika grany w serialu przez Mariana Kociniaka? Murgrabia, kasztelan czy starosta? No, jak najbardziej, dosyć, dosyć w miarę, w miarę łatwa odpowiedź. Kasztelan, starosta. No, kasztelan to może ostatnimi czasy za sprawą jednego z trunków, ale był to murgrabia. Jak nazywał się aktor, który w Czarnych Chmurach zagrał pułkownika Krzysztofa Dowgirda? Jan Łapicki, Leonard Pietraszak, Mieczysław Wojt. Ja często miałem zagwozdkę z tym, ponieważ w tym serialu pojawia się dwóch dżentelmenów. Jest Leonard Pietraszak i jest Ryszard Pietruski. I zawsze myliły mi się Pietraszak, Pietruski, no ale w tym momencie wiem jak najbardziej, że był to Leonard Pietraszak. Hmm. Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, każdy dzień ciągnie się jak makaron. W którym serialu jeden z głównych bohaterów śpiewa tę piosenkę? W Siedmiu życzeniach, w Szaleństwach Majki Skowron, w Wojnie domowej. No to jest serial, o którym już dzisiaj akurat była mowa, który się już pojawił kilkakrotnie. Nie było to Siedem życzeń, bo tam akurat ta piosenka była inna i była śpiewana przez Wandę i Bandę. Był to serial Wojna domowa. Jakie niezwykłe zajęcie miał Marek Manc z Alternatywy cztery? Był konstruktorem, był detektywem amatorem, był krótkofalowcem. W Alternatywie cztery czy pojawia się detektyw amator? Nie. Czy jest krótkofalowiec? Też nie kojarzę. A Marek Manc jak najbardziej pasuje do tej roli Jerzy Bończak, czyli był konstruktorem i stworzył robota. trzydzieści jeden na czterdzieści. dziewięć źle. O, ale lipa. Dobrze, nie jest idealnie, ale jest naprawdę dobrze. Krótki wypoczynek, popcorn oraz zbiórka z V H S, płyt D V D, a także YouTube'a. <laughs> I nie będziesz miał sobie równych. No i super, dziękuję bardzo. Na pewno włączę, włączę YouTube'a, zobaczymy, jak to wyglądało, jak tam u Ciebie, jak poszło. Lepiej ode mnie? No nie, nie trudno, bo to rzeczywiście aż dziewięć byków zasadziłem. Mam nadzieję, że u Ciebie będzie lepiej. Ale jeżeli lubisz takie quizy, to sprawdź tę listę, bo tutaj pojawia się ich coraz więcej.